Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Karmą na midzie. Ja oczywiście zaczynam sobie z tym przedmiotem na supporta. Widziałem tak parę osób, jak grało. Chodzi mi o rankedy. Na Ahri szczególnie to widziałem i. Nie na Zigsie, na Xeracie i całkiem fajnie to wyglądało. A ja zobaczę, jak to na Karmie będzie działać. No i co, oczywiście gramy tutaj, będziecie mieć taką ramę. I gramy z widzami. Tylko że na pewno Tristana z widzem. Ktoś tu jeszcze jest. Top laner też z widzem. I tutaj chyba dwóch znajomych jest od którejś osoby, tylko nie pamiętam od której. Chyba od Maćka, jestem pewny. I to co, zaramy. Oczywiście dywizje ode mnie odbiegają, ale tam dla mnie, jako że dla mnie dywizja nie ma znaczenia, bo niektórzy mogą mieć brąz, a grać lepiej niż diament. Więc ja tam dywizję raczej na to nie patrzę. No może czasami, ale rzadko kiedy, chyba że ktoś ma jakiś, nie wiem, powyżej diamentu 3, to wtedy no, musi umieć grać, bo sam z siebie tam nie wejdzie, chyba że wyboostowany. Jeżeli chodzi o masterki, to z 12-18. Na piorunkach gram na Yasuo, okej. Nie zobaczymy, na kogo gramy w ogóle. Dawno Karmą nie grałem w sumie, ale co, ja nie dam rady? Nieraz Karmą grałem w czwartym sezonie chyba. Nie pamiętam. Nie, na supporcie grałem raz, pamiętam. Rankeda z tą. Ale mnie przycięło. Rankeda grałem z... Chyba to był Urgot. Chyba tak. Dobra, tego nie zlasthituję, choćbym chciał. Dobra. Gramy na Yasuo. Nie zobaczyłem, jaką ma dywizję. Ale dobra, niech sobie gra. Aha, i masterki to są 12-18, a runy to są klasyczne pod AP. No, dam się złapać. Dobra, muszę troszkę z niego wbić. No, troszkę go bot atakujemy. Wydaje mi się, że jestem jego kontrą. O, Karma ma dosyć mocny damage. Jak dla mnie, niektórzy mówią, że Karma nie ma obrażeń na suporcie. Według mnie ma i to całkiem spore. Więc różnie to bywa. Niektórzy mogą mówić, że ma obrażenia, niektórzy mówią, że nie ma. Oczywiście ja tu będę starał się na W pioruna aktywować i zbijać mu cały czas tą tarczę. No, żeby jej po prostu nie miał i żeby mógł sobie w niego strzelać. Bez tego. Nie wiem, czy mogę go zabić. Chyba nie. Bo? A użył poty, ale i to tak cię zabije.
No easy. A, i właśnie, widzowie nie wiedzą, że nagrywam i to jest w tym najśmieszniejsze. <laughs> To jest w tym najśmieszniejsze, bo bardzo często mi piszecie, że z wami nagram, ale to nie jest takie proste do zrobienia. Jeżeli mi się nie chce i nie mam tak jakby możliwości, no to z wami nie nagram, mogę jedynie z wami zagrać, a jak sami wiecie, jeżeli ktoś ogląda mnie już dłużej, to często z wami gram. Dosyć często, oczywiście normalne, czy tam drafty jakieś, czy poro, czy coś. Zaraz sobie ustawimy, zobaczę kto na kogo gra i kogo muszę się obawiać. Oki. Hej, oj kurczę, zrobiłem źle. Oj, oj, oj. Dobra, on się cofnął, dobra. Ja się cofam, nie, nie, odejdź, odejdź mi, odejdź, kysz. Yasuo jest w stanie to zrobić, no i Yasuo, na pewno nie ma Yasuo Ignite'a. Dobra, to jak tutaj idzie? Tristana, Vayne, to jest top smite, czyli będzie tak, robię tak. Chwilę będę biegł do tego, to sobie to przełożę. Coś dziwnie, dziwnie, kurde, mi się patrzy, jakbym jakoś krzywo siedział. O, i super. No teraz mi się fajnie. Dobra, wszystko widzę. Kogo tu mam jeszcze raz? Karma, Blitzcrank. Okej, zróbmy to tak. Yasuo. Ja jestem Karmą. Gdzie jest ta Karma? Nie tak. O, teraz jest ładnie. Tutaj gramy. A, Shen, Talon. Dobrze. Oki, okidoki. Dobra. Postaram się coś tutaj poświrować tą Karmą. Lubię ogólnie tą postać. Ma wszystko. Może zesnarować, może przyspieszyć i może zadać obrażenia. Ale i tak najlepsze z nami dla mnie. Ale support też jest fajny. Na topie raz grałem Karmą, pamiętam, że grałem. To dosyć ciekawie to szło. To dosyć ciekawie. Dobra. Kogo muszę się obawiać? A kota! Dobra, to teraz kot raczej do mnie nie przyjdzie. Oczywiście zbieramy golda. No i źle to zrobiłem. Użyłem tak jakby R-kę na E, a nie na Q, żeby mu zadać jak najwięcej obrażeń, ale Q to E mu też coś tam zadało, ale mniej na pewno. Oj, troszkę zwarzywiłem. No zdarza się, zdarza się. Oczywiście jest to patch 5.24, 50.24. Dobra, tu będę go starał się obijać tak lekko. O, antyspell, okej. Dobra, chodźcie, tu, ja tutaj zrobię jeszcze raz tego Yasuo i będę schodził po liniach, żeby pomagać reszcie. Szczególnie topowi chcę pomóc, bo top jest cały czas puszowany, jak obserwowaliście może albo i nie. Cały czas top jest puszowany. Nie zabiję go, choćbym chciał. Mógłbym tu sfleszować teraz. O, Shaco przyjdzie. O, popatrzcie się. Jak ślicznie.
Dobra, no raczej padnie. Proszę. Weź sobie. Już myślałem, że go nie zabiję i tak się obawiałem, strzelać czy nie, strzelać czy nie. Ale dał radę, no co nie da, on nie da rady. No jak? Ślicznie. Ale to oczywiście widzę, że ten Yasuo nie ma jakiejś wysokiej dywizji. Widzę po grze. Ale to też trochę mówię, że nie patrzę na dywizję. Ale to w sumie widać, jak ktoś gra, czy jaką jest rangą mniej więcej. Jeżeli o to chodzi. Ten itemek na golda fajnie działa. Nie wiem, kiedy ja to wrzucę, to ja nie mam bladego pojęcia. Postaram się teraz wszystko nagrać naraz i wtedy to powrzucać. Pewnie to mi zejdzie z 2 dni, nie no, z 5 dni około, żeby to wszystko wrzucić. <laughs> A tutaj nie masz szans, Talon, ja bym wiał. Dobra, nieważne, nie słyszeliście tego. Nie słyszeliście. Tomek, nie umiesz to grać, nie znasz się, po co mówisz takie rzeczy, że nie da rady. Ale ulta miał. Ulta miał. Okej, zobaczymy, co to na bocie się dzieje. Blitzcrank z Vayne, dobra, to jest ciekawa kombinacja. Tristana Lulu, no też była mocna kombinacja. Jak Lulu będzie miała troszkę AP, to wtedy dosyć fajnie będą mieli synergię. Tristana będzie mogła bardzo łatwo będzie mogła być strzelać tak jakby szybko, biec szybko i strzelać razem z obrażeniami z Pix, chyba tak to się tam nazywa dokładnie. O, Lulu też spoko. Na midzie też fajnie działa. HLTV Confirmed. Chodź tu. Dobra, postrzelamy sobie go trochę. Chyba mogę go zabić. No, nie masz szans. No ale no co. Tak ja troszkę mi nie pasuje. Dobra, będę starał się skupić się na liniach sojuszników niż na mojej. O, tam nic nie zrobię. Tam nic nie zrobię. Dobra, idę na topa w takim razie. Wydaje mi się, Talon, ile masz ulta? Masz ulta. Okej, możemy zrobić tego Shena. Dla niektórych może ten item jest głupi, ale według mnie teraz w tym patchu jest okej. Jest okej. Nie jest jakiś do trollu. Chodź. No popatrz. Jest twój. Nieźle. Nieźle, szefie. Wracamy na mida. Spoko. Nic się nie dzieje. Wracamy tutaj na dolną aleję i spróbujemy tutaj... O, nie ma mida. O kurczę. O, kotek ładnie tam poświrował. Agresywny słup. No Blitzcrank raczej musi być agresywny. A czego słup? Aha, że ja jestem słup może? Nie wiem. Nie no, ja gram APKR. Więc nie wiem, czy taki support. No nic ci to nie da, bo tak to obrażenia zada. Dobra, potrzymamy sobie to troszkę.
Muszę kupić sobie pod toksiki te potki. Nie wiem, czy to jest konieczne, ale ja sobie chyba kupię. Albo złożę sobie do końca. Co sobie złożę? Kielich do końca. Nie wiem, gdzie jest ten osioł. Coś czuję, że zaraz... Oni mają wizję, popatrzcie. Jak Shen schodzi, to oni na pewno mają wizję. Raczej się wywalisz tam. Muszę tam biec. Widzicie? To co on kombinuje? Wow. Musiał... O Boże, nie trafiłem w niego, tylko w... Dobra, uciekaj. Ja uciekam.
Uczymy się na własnym
No mówię, że Rengar. Uciekaj. Dobra, nic nie zrobię, no tak bym... No właśnie, ja nie mam heala w summonerach. Więc nic bym tu nie zdziałał. Chodź, Shaco, chodź. No, bierz go sobie. Dobra. To jest chyba on. Dobra. Chciałem mu oddać znowu, ale ten Yasuo jednak coś bije. Dobra, muszę na tego bota zejść. No troszeczkę, no jak widziałeś tam na Shen schodził na ich dżunglę, to już wiedziałem, że będzie tak, że tam będzie zaraz więcej osób. Jeżeli ktoś schodzi z topa tak jakby w dżunglę, no to wiadomo. To już wiadomo, że tam ktoś będzie schodził. Okej, okej. Uuu. A do przewidzenia oczywiście, że taki flash pójdzie, jeżeli może zrobić killa. Dobra, zrobimy tak, zrobimy kielich. Mam regenerację już taką dosyć mocarną.
Rzuć wyzwanie wszystkiemu, co znasz.
Mam 9, a już mam 10, popatrzcie. Pink Ward to wreszcie poleci. No i CV-ka. Ja na to mówię CV-ka, nie wiem, jak to się poprawnie nazywa. Totem do jako widzenia. No popatrzcie się. Totem jakiegoś tam widzenia. Mówił, że słabo dżungluje. A tak. Dobrze jest. A, zabili smoka. No ja nie miałem szans tam dobiec, no nie mam butów. Chociaż, no nie miałem szans. No i jest nasz Shen. Dobra. Ciul z tą farmą. Czy nie ciul?
Ionią zmieniam się.
W sumie oni tam są już blisko. Przydałoby mi się tam... Dobra, zrobimy to w ten sposób.
Tirivi.
Schodzę. Puszczę puszki. No mogli poczekać na mnie, na pewno mogli poczekać. Teraz oni raczej nic nie zrobią, chyba że grabnie. No użyję flasha. Exhaust. Okej. No wchodźcie tam, kochani. O, ale mnie przycięło. Widzieliście to?
No nie, no coś mnie przecięło tak konkretnie, nie? Nie wiem, czy to na materiale widać, ale to było dziwne. Ale Tristana zabiła, okej. No ale jest Rengar, ona raczej ucieknie. Dobra, shutdown za takie coś chyba powinno być okej. Rengar w ogóle fokus fenomenalny. Ładny Dutch Shaco. Ale nie, nie wiem, o co chodzi. Dziwne. Prawda dziwne. Gdzie tego Pinkwarda położyłem? A, to jeszcze go, dobra. Dziwne, miałem takie dziwne dropy, że... Masakra. Te FPS-y mi spadają, dziwne. Naprawdę to jest dziwne czasami, że jak chcę coś zrobić, no to tak jakby mi pokazuje, no nie pokazuje, tylko mam takie ścięcie, nie? No nie wiem, czy to widać, ale to jest cholera upierdliwe. Nie wiem, od czego to wynika.
Pośrodku.
Format C, ja wiem, że jak coś nie działa, to format C, ale to <laughs> raczej chyba nie w tym przykładzie, nie, na tym, no, nie w tym przykładzie. Dobra, tam się biją. Dobra, ja tam rotuję znowu. Idę tutaj. Nie mam flesza. Dobra, czekajcie, jeszcze nie. Puszki.
Odpowiedź leży w głębi.
Chodź. Dobra, chcę cię zesnarować, żeby cię na pewno trafić. Ja zazwyczaj jestem przewarzywniak w skillshotach. Czasami jak widzę, że na początku mi nie idą skillshoty, no to już na pewno tymi skillshotami nie będę <laughs> trafiał. Tak zazwyczaj mam, szczególnie jak gram Wiktorem, czyli to E, nie wiem, jak to się dokładnie to nazywa. Ten laserek taki, co tak leci. To nie wiem, jak to dokładnie się... Nie znam speli, tak jakby przypuśćmy inspiracja, że to się E nazywa inspiracja, taka jest skupiona wola, wewnętrzny ogień, w ogóle nie przypuszczałem, że to się tak można nazywać. Jasne, szefie, zaraz tam podejdę. Idę, idę. Idę, szefie. Już tam biegnę. Nie ma problemu.
Wahania.
Znaczy on ma wizję. Shen zbiegł dół, więc on chyba wie. On tu się pokaże. On ma wizję. Na stówę ma wizję. Ma wizję, ma. Dobra. Tu tam jest... A nie, jest, dobra, on jest tutaj. Co jest, Herold? Jak się bawisz? Oko? Nie, nie będę ci wybił w oko. Co jest, kot? Coś tak na mnie czaisz. Dobra, to raczej na tym idzie raczej mi nie mogą nic zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie mogę być nigdy zapewny, bo pewność gubi. Jak może wiecie, czy nie wiecie. No, mojego pinka chcę rozwalić. Ty gamoniu, idź mi stąd. Czyli będzie impreza na bocie. Aha, już jest impreza na bocie, dobra. A tutaj moi raczej popadają. Ojej. Shen, dobra. Na razie. Raczej mnie nie dogonicie.
Nigdy nie lękaj się.
Taki jesteś świr. Odejdź.
Całkiem ciekawe to obrażenie mam. Ładnie, Shaco, uciekaj. No i ładnie, ślicznie. Tylko że mi blue zabiorą. Mam dużo HP, więc jeszcze tutaj mogę się pobawić, ale czuję, że padnę, bo nie mam flesza. Co nie są? Ryzykowne, nie sprawdziłem tych krzaków. Tak samo tych. Tutaj. Tu, nieładnie, tak chodzę jak trochę na ślepo. Dobra. Na bota nie będę biegł. Najwyżej mnie zabiją, to tak więcej nie zrobię. Nie ma ich. A tu jesteś. Ile ty mi możesz zadać? 700 masz? Chodź tu, szefie. 800 prawie. No nie no, nie zabiję cię. Chyba.
K-L-K Tiri.
Chyba cię zabiję. Nie. Udało się. Nie byłem przekonany, więc tak trochę na ślepo biegłem. Jakbym jeszcze zdodżował to Q, no to raczej bym go nie zabił, bo Ignite by nie wystarczył, bo miałby tarczę. Biorąc sobie on to po prostu zredukował tarczą. Więc raczej Kappa. Kapperino. A tak, to jest okej. Jeszcze ani jednego Prusakeiro nie rozwaliłem, co jest? O, cześć. Nic tu nie poradzę. Dobrze zrobił Shaco. Cofnijcie. Nie, zrobię tak, w razie czego. Ja teraz tak sobie gram troszeczkę sam. No to ten totem jest chyba najlepszy. Bez czerwonego, jak teraz tak zaobserwowałem, to ten jest najlepszy. Miałem to dokończyć, a buduję jakieś takie przedmioty. Ciulemuję dzikie węże. Dobra, pójdziemy na topa, co? Tu, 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 tu. Dobra, to raczej pada, nie na tym nie biegnę. Yasuo. Jesteśmy go, co ty masz? Hydra? Okej. Tylko jakby to zrobić? O. Uciekaj, szefie. Ja wam trochę tych obrażeń zadam, ale no, nie zrobiłem. Wiem, że obrażenia będę miał. To znaczy mam. Więc o to się nie muszę martwić. Bo kurczę, ciężko, ciężko ich trafić. Oj. No i co ja ci tu mogę zrobić, mistrzu? Chodź. Chase, chase, chase. Dosyć ciekawe.
Naprawdę? Niech się jeszcze ten Shen tak zrobi z dwa razy tego spalę flesza i go zabije. Ale raczej tego nie zrobi. Aha, kot tutaj gdzieś świruje. No dobra. Gdzie on tu jest? Tutaj?
Odpowiedź leży w głębi.
Dobra, puścimy puszki, żeby go znaleźć. Gdzie nasz puszek polecisz? Aha, tam pobiegł. Bez Ignite, dobra. Dam Tristania, pójdę z Tristaną i zdobędę asystę. No raczej Tristana go zabije. Tylko nie wiem. Dobra, uciekł. Okej, to się cofnę. Chyba że Drake'a mogą robić. Chodźcie, ej, chodźcie. Chodźcie, misiaczki. O, hej. Dobra, dostał. Tutaj jesteśmy w stanie... Vayne. Dobra, wbita. Nie trafiłem. Fuck. Dobra, tutaj karma padła. Nie wiem, co mam zrobić. Chciałem ustrzelić tego kota, ale mi nie, tak jakby, no, nie miałem wystarczająco dużych obrażeń. Na razie, chłopaki. Ale pewnie kot mi tu wskoczy. Ja bym tak zrobił. Aha, jest na bocie. Ja bym tak zrobił, żebym skoczył we mnie. Bym uciekł. Czy info dostał Rengar, że ja tu się czy rekaluję? No popatrzcie.
W równowadze z rewolucją.
Dobra, z tej strony nie ma opcji, że ktoś mi przyjdzie. No nie ma takiej możliwości. Tu był Rengar, Yasuo i coś jeszcze. I Shen. Więc raczej nie ma takiej możliwości. Echoluden czy Relay? Rabadon. Zrobiłbym ogólnie Zonię. Zonię bym tu walnął. I by było ok, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale no... <laughs> Co to jest? O, sur chcesz. Jeżeli ktoś jeszcze raz da tak, to dam tak. Albo będziemy grać w czterech. I to tam bez różnicy, jak mam być z wami szczery. Puszki? Rengar do... O, Rengar się wkurzył. Rengar leci. A Puszek go dalej ścikał. Wiesz się to? Brakło. Już jakby nie użył W, to by padł. Miał większe rezisty. Sobie użył. Było 2-2, więc nie poleciał sur. Chodzi mi, że nie było 3-1, czy tam ileś tam powinno być.
Oj. Oj. Nie mam czym cię uratować. <laughs> Naprawdę flash. Serio. Seriously? Seriously? O ty Dodgerze, Viperze, ty. Ty bestio. O, nie no, nie zabiję jej, choćbym chciał. No to w ogóle się cały czas biją. Chciałem sobie ściągnąć. Oj, oj, oj.
Tradycja w równowadze.
No gdzie? No, gdzie chcesz mnie złapać? Już nie wiem, który raz próbujesz. Ale dobrze. O Jezu, ale warzywniak. O, w mordę. Leć! No czego tam nie lecisz? Zabiłbyś tą Vayne bez problemu. Masz ulta? A, nie masz ulta. No dobra, nie miałeś ulta. Nie zabiłeś. Dobra, dobra, lecimy na tego mida znowu. CDR mam 35, mógłbym buty tu CDR robić, byłoby ok, bo mamy tak jakby po 45 CDR-a, nie pod 40, to masterka.
Leży w głębi.
No red stoi z 10 minut, no to prawda. Nie widziałem, żeby ktoś z redem biegał. A Blue mi ukradł, okej. Może rzuciłbym puszki, bym go zabił, ale ktoś tu musi być jeszcze. Tak bym ja obstawiał. Prosto. Jakby, aha, w trzech. Dobrze. Aż. Nie no, bić bije, no nie będę mówił, że nie. Ale no sam to trochę nie wygram. Musiałem grać innym czempionem, nie wiem, jakimś burstem. A nie no, w sumie burstem, bo musiałem mieć AOE damage. Jakiś, ja tu AOE nie mam za bardzo. Zastanawiam się, kto by był dobry na AOE. Dosyć ciekawa ucieczka w tą stronę. Ja bym tu się grupował. Bym starał się ich obijać. Dobra, tu nikt nie idzie. Więc... O, idzie, ktoś tu idzie. Kocik. Kocik. O, zultował. Gdzie jest kot? A, on wskoczył gdzieś na dół. No i skoczył. Gdzie? No, spodziewał się, że tam ktoś będzie. O, jest talon od flanki. No, był talon od flanki. I tyle go widzieli. Wiej.
Idziemy puszki? No, odejdź od mojej... Aha, od mojego szako. Teraz to dostaniesz. CC, na razie. Uuu, ale ładnie to zrobił. Ślicznie. Ale po co mi dałeś Zakę? Nie kumam. Nie no, ja sam tego nie jestem Aniwią czy jakimś innym pikiem. Ja pierdzielę, cały czas daję się złapać, no. No niby teraz mnie przyblokował, że zamiast mnie mógłbym patrzeć na to. A, dupa. Nie wyszło mi tak, jak chciałem. Ale oni cały czas tu stoją, no bez jaj. Chodź, Talon, ja bym tam wbijał. Nie chcesz wbijać? Surrender. No dobra, damy tego surrendera, jeżeli chcą surrendera. Okej, no to to było na tyle w takim razie. Jeszcze sobie tam wbijemy. Wbijemy, ale to będzie taka końcowa akcja. Zabiliśmy ich. Zabij. A i znowu lag, widzicie? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale czasami mam takie dropy dziwne. Ej. Łap czoło. No to co? To by... O, znowu to samo. <laughs> Dobra, to co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I na razie, cześć. Bang! No i co bym tutaj robił? Tyle. Musiał iść. No to surrender. Bang!